Mateusz Kostyk od nas dowiaduje się, że porusza się nie hulajnogą, a pojazdem i teraz będzie użytkownikiem drogi, takim jak rowerzysta czy kierowca.
No jestem trochę w szoku, bo no nie jest to na pewno nagłośnione, a popularność jest duża, myślę, hulajnóg.
Nowe przepisy regulują sytuację tych na rolkach, deskorolkach, na hulajnogach elektrycznych oraz podczas używania tak zwanych urządzeń transportu osobistego.
Od dziesiątego do osiemnastego roku życia to bardzo ważna kwestia, obowiązek posiadania karty rowerowej.
Hulajnogą pojedziemy teraz maksymalnie dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Proszę mi uwierzyć, szybciej jeżdżą, tak? To tak są takie hulajnogi, które naprawdę potrafią zasuwać jak skuter.
Policja będzie mogła sprawdzać trzeźwość kierujących hulajnogami. Do tej pory byli traktowani jak piesi.
Jak się <laughs> wraca z jakiejś imprezy, tak, czy, czy coś, no to jednak na, na tych hulajnogowców się, się nie zwraca takiej uwagi.
Hulajnogi i inne pojazdy elektryczne będą musiały jeździć ścieżkami rowerowymi.
Przepisy są tak nieprecyzyjne, że mogą się tam pojawić osoby z kijkami do Nordic Walkingu, nawet na szczudłach.
Hulajnogi nie są niczym nowym. Według niektórych źródeł mają nawet dwieście lat. Nowością jest miejsce, w którym można je znaleźć.
O, co i prosta sprawa. Robimy tak i albo się czujemy złoczyńcą, albo ją przewracamy.
Przemysław Kielar pokazuje skutki spotkań z hulajnogami porzuconymi gdzie bądź.
Łatwo ją przewrócić nawet lekkim dotknięciem białej laski. I co? I dlatego jest to tak yy, niewdzięczny obiekt do ominięcia.
Nowe przepisy wreszcie regulują to, gdzie można je zostawić.
Jak najdalej od krawędzi jezdni na chodniku, jedna za drugą.
Straż Miejska będzie mogła wydać polecenie po prostu do, do odholowania e, takiego pojazdu.
Na tak zwane nowe środki transportu jesteśmy skazani.
Należy znaleźć model funkcjonowania tego rodzaju alternatywnego transportu. Wiemy wszyscy, że nie da rady w mieście upchnąć więcej samochodów.
Jak bardzo trzeba uważać, pokazuje ten wypadek z Żor. Trzynastolatek prowadzący po pasach elektryczną hulajnogę został potrącony przez auto dostawcze. Chłopca helikopterem przetransportowano do szpitala. Stanisław Wryk, Wydarzenia.